Od kilku lat zmagam się z wyglądem okolicy moich oczu. Próbowałam już różnych zabiegów, ale żaden nie przyniósł oczekiwanych efektów. Skóra wokół moich oczu jest nadal wiotka, mam bruzdy i zmarszczki. Okolice oczu są mało elastyczne, co wyraźnie mnie postarza. Boję się kwasu hialuronowego, ponieważ mam skłonności do obrzęków. Próbowałam poszukać jakiejś alternatywy dla chirurgicznego liftingu twarzy i Ambasada Urody poleciła mi zabieg nićmi. Jestem bardzo ciekawa efektów tego zabiegu.
Nici aptos nano vitis są to nici rozpuszczalne. Służą do wygładzenia zmarszczek mimicznych bądź też do wypełnienia ubytków skórnych. Nić nano vitis to nić rozpuszczalna, za to złożona z pojedynczych nitek skręconych na kształt warkocza. Umieszczona tuż pod skórą, zaczyna się rozkręcać, zwiększając swoją objętość, wypełniając ubytki lub zmarszczki. Wytworzona przez nić lekka konstrukcja w skórze zapewnia elastyczność opracowywanego fragmentu. Nici aptos są świetną alternatywą dla wypełniaczy przy spłycaniu zmarszczek twarzy. Pozwalają opracować wszelkie zmarszczki mimiczne, takie jak lwie zmarszczki, kurze łapki, zmarszczki na czole, zmarszczki palacza oraz bruzdy nosowo-wargowe. Za pomocą zaaplikowanych nici można podnieść opadające kąciki ust, a także nadać oczekiwany pełny kształt wargom, odmłodzić dłonie, dekolt lub szyję. Nić nano vitis jest w 100% kompatybilna z tkankami organizmu. Jest mało inwazyjną i delikatną metodą.
Zabieg nićmi Nano aptos vitis spełnił moje oczekiwania. Okolica oczu jest delikatnie napięta, zmarszczki i bruzdy wypełniły się, a jednocześnie nie mam opuchlizny tak jak po kwasie hialuronowym. Na pewno zdecyduję się na większą ilość nici w inne okolice twarzy.